Nasze spotkanie poświęcone jest projektowi Ekologiczne Mrówki z Łap, czyli niepełnosprawni dla środowiska.
Nasza gmina, dotknięta dużym bezrobociem, postanowiła zaktywizować osoby niepełnosprawne i dać im szansę zatrudnienia i możliwości zarobkowania.
Ekologiczne Mrówki z Łap. Jest to program aktywizacji społeczno-zawodowej osób niepełnosprawnych.
W ramach realizacji tego projektu bardzo nam zależy na tym, żeby pokazać osoby niepełnosprawne jako stuprocentowych pracowników. Tak?
Ja uważam, że dzięki temu te osoby niepełnosprawne poczują się w jakiś sposób docenione, poczują się dużo lepiej, a ja uważam też, że my jako społeczeństwo im w tym pomożemy.
Czy praca przy segregacji pozwoli przełamać stereotypy osoby pracujące przy sortowaniu śmieci, przygotowaniu miejsc dla niepełnosprawnych? Prosimy o zabranie głosu Pani Beato.
Przełamywanie tych stereotypów jest bardzo ważne. Wiadomo, że Polacy, tak jak już mówiłam, są narodem jednak chyba mało tolerancyjnym.
Każdy musi dać siebie to, co może dać, to, co może zrobić najlepiej.
Teraz mamy zabawę aktywizacyjną, która polegać ma na złożeniu z surowców, które znajdują się w unoszonym właśnie worku, jakiejś rzeczy.
Prosimy o podniesienie kartek. Zielony za ustawą, za projektem o mrówkach, czerwony przeciw.
Jednogłośna decyzja o tym, iż ekomrówki są potrzebne. Dlatego wnioski. Projekt zwiększy szansę na zatrudnienie na otwartym rynku pracy osób niepełnosprawnych.
Pomoże przełamać bariery związane z zatrudnieniem osób niepełnosprawnych. Dziękujemy wszystkim gościom za czynne uczestnictwo w debacie.